Yo, siemano, z tej strony Szymon. Dziś grałem znów w Minecrafta i patrzcie, jak już itemy zdobyłem sobie. Widzicie? Diamentowe mam praktycznie. Dobra. I nikt nie napisał, ale chciało mi się nagrać dla was Minecrafta na przykład. No to pomyślałem, że poszukam sobie innej. Bo tu chyba kowala nie było. Dobra, więc obracamy kamereczkę. Zbierzemy łóżko. Chyba nie było kowala. A był, ale były słabe itemy. Jest taka malutka wioseczka. Ale za to mało mobów, ale... Nie wiem, ale jest dużo drewna tutaj za to. Dużo miejsca do rozbudowy na przykład. O, szkielet. Pod wodą dam radę tam do nich przypłynąć, patrzcie. Kurde. A co to było? Widzowie. Kurde, ale akcja. Jeszcze tutaj widziałem kilka szkieletorków. A, dobra, reklama to zaraz. A, jeszcze jedno. Jak coś, to moja siostra już nie będzie nagrywać ze mną Robloxa, ale Minecrafta będzie ze mną nagrywać jak coś. A, subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie więcej takich filmików. Zostawiajcie łapeczki w górę. No i zaczynamy. Ale głupie to było. Już drugi raz to mówię. Kurde. Co to? Aha, mam pajęczynę? Pajęczyna, pajęczyna. Nie. What tiki matiko. Pa, doskoczy tam. Pani trafi we mnie. Aleluja, ksiądz się buja. Szkieletor się buja. Mam teraz mało jedzonka, muszę trochę sobie pozbierać. I przepalę sobie. No, a w sumie zostańmy w tej wiosce. Będę w tamtym domu mieszkał sobie. A to był villager, ja chciałem go zaatakować. A tu mało strasznie zwierząt jest. Kurde. A ja dużo biegam zawsze w Minecrafcie.
Jest jeszcze walony głupi deszcz. Bo chyba będę w innym Minecrafcie nagrywał, tam gdzie mogę sobie ustawić. Jak chcecie ten, żebym w innym Minecrafcie nagrywał tam, gdzie mogę tepać innych, na przykład do siebie, to zostawcie łapeczkę w górę, że mam na przykład grać w tym innym. A w sumie mogę zagrać w tamtym. Tylko będę musiał go zainstalować. Jeszcze będę mógł sobie na przykład, jak to? Że będę mógł na przykład, że jak mogę zrobić sobie dzień, jak będzie na przykład noc. To zostawcie na przykład łapeczkę w górę, jeśli chcecie, żebym tego Minecrafta nagrywał. A mogę tego i tego nagrywać. Ej, dobry pomysł, że mogę tego i tego. Dobra. Dobra, idziemy teraz po drewno. Mnie nikt praktycznie nie zabije. Praktycznie mówię. Dobra, to mogę jutro nagrać następny odcinek, ale w tym innym Minecrafcie nagram i też mogę w tym nagrać. Dlatego subskrybujcie mój kanał, żeby niczego nie przegapić. Jak wbijemy 10 tysięcy subskrypcji, to nagram z kamerką. Dobra. Gdzie jedzonko mam? O tu. Łotyki to kotyka. A ja czasami też jem zgniłe mięso, jak już nie mam. Jak już nie mam jedzenia. Po prostu jem czasami zgniłe mięso. Dobra, teraz muszę sobie dobrze zrobić. Dobra, jedną skrzyneczkę. Tutaj tyk, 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 tyk. Dobra, tyk. Ej, barwnik. Przecież, a jak się zmieniało kolor łóżka? Czekaj, jedno sobie zostawię. Ja nie pamiętam, jak się zmieniał ten kolor łóżka.
Kurde, jak to zrobić? Diament, złoto. A, to bloki złota tylko. Żeby zrobić zenchantowane. Dobra, to teraz pójdziemy zabijać te. Jak tam? Zwierzątka. Żeby mieć więcej. Skąd coś wypada? A, skóra. W deszczu jest bardzo mało strasznie zwierząt. W wiosce. O. Winażer i świnka tu jest. Halinka. Ole. Headshot normalnie chciałem zrobić. A ja tak nie zrobiłem. Dobra. No to jutro wam nagram. Zombie jest w domku! O kurde, jeszcze wpadłem do wody. Byłaś z wody. Patrzcie, zombie jest w domu normalnie. O kurde. A, no bo to jest noc. Ja od creeperów strasznie uciekam. Gdzie jest? Dobra, mam 5 expa. Potrzebuję jeszcze enchant. Ale to chyba jutro ogarnę albo potem, dobra. Poczekaj, jedzonko. Pyk, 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 pyk. Kolejne jedzonko, żebym miał dużo jedzonka. O, teraz jakoś sam ogarniam jedzenie. Tak to zawsze z game moda brałem. Nawet jabłka miałem jeszcze. Ale to do przepalenia idzie. Zapomniałem. Nie, nie można. Dobra, tyk, tyk, tyk. Dobra, niepotrzebne rzeczy odkładamy. What's is bambila? What is mia? Mia? Si papa barbila. What is papa pita? Tiki omo mia. Si papa barbila. What is mia? What tiki toko mia?
Monster. Derby. Kurde, dużo potworków jest. Sio! Sio! No. Nie wiedziesz mi z buta wjeżdża. Może teraz pójdę spać. O. Bo zombie był. Jak ja się zawsze budziłem, to zawsze jakieś potworki. Dobra. What is this bombia? Ja się jarałem. O. Ja się jarałem. Mnie tylko raz dotknął zombie jeden. Bo nie jarałem się. O, sianko. Ja. A. Widzieliście to? Jaki debil. Pa, widzieli się. O, tu jest. Za karę mu nie dam.
Cześć.
Aha, jeszcze reklama. O, dobra, udało się. O, jeszcze tu jest. Creeper tam był? Nie. Myślałem, że to był creeper. Dobra, nie mam, ale sobie zetnę drzewko. Ale kurde, bydło z niego. I to jest jeszcze brązowe drewno będzie do przepalania. Będzie dla mnie. A jeśli chcecie jeszcze dziś z moją siostrą odcinek, to zostawcie lajka. Jak w ogóle wiecie, co to jest. Like to znaczy łapeczka w górę. To nagram jeszcze dziś na Gabsi świecie. Ile tego drewna, bydło tu jest. Jeszcze tam jest creeper. By mnie tylko nie zobaczył. Dobra, pyk, pyk. A jeśli chcecie moją postać zobaczyć? A, w sumie wam pokażę moją postać. No. Jest ciemne drewno, ja ciemnego drewna nie lubię. Ale fajne drzwi za to jest. Co? Co? 3 staki? Z tego drewna można zrobić? Całe zderwie? Co? Kurde. No to robi wrażenie. Ale co? Dobra. Pokażę wam. Czekajcie. Pyk. Dobra, to będzie dziś na tyle dzisiejszego odcinka. Pa!